To o piesu.
A kto idzie nas pieszym?
Pani.
Pani. I gdzie oni idą? Na zakupy.
Na spacer.
A to?
Jestem Nemo, dzień dobry.
A tutaj jest apteka. Tutaj kupuje się lekarstwa.
A to?
No i dziewczynka czeka na mamę. A tutaj co to jest?
No co?
Kwiatki. A tutaj obcina się włosy.
Zuzanka.
Ty masz włosy?
Ma.
Gdzie masz?
Tutaj.
Tak to dużo czy mało?
O piesu.
Biegnie. A co tutaj jeździ?
Bum bum. Ako.
Auto.
Wiem, że mama szczerbate zęby.
A ty jeździsz tamtym samochodem?
To.
A tu się dzieci bawią w piasku.
To.
I co robią babki?
To.
Ale fajny ten masz auto.
I ma bumba.
I mają auto. A tu jest huśtawka i zjeżdżalnia. Tomuś też zjeżdżasz na zjeżdżalni?
O, nie si.
No, a co tutaj jest?
Boka.
Piłka.
Piesiu.
No, piesiu idzie coś zjeść. Kiełbaskę?
O nie, nie idź.
Nie chce wyjść?
Tutaj.
Nie słucha dziewczynki? Jest niegrzeczny, tak?
Piesiu. O, nie, nie piesia.
Nie ma piesia. Piesiu sobie poszedł. A co tutaj jest?
Byko.
Rybka.
A to.
Też jest rybka.
A ten.
To są kraby.
A ten.
To są ostrygi.
A ten.
Rybka.
A ten.
Też rybka.
A ten.
To kraby.
A ten.
Ostrygi. A tu są homary.
A ten. A to.
Homary.
A ten.
Tu jest chlebek. O, a co tutaj robią?
Gdzie bum bum bum.
Jeżdżą samochody.
I tutaj te.
To jest śmieciara.
Śmieciara.
A ten.
A to jest betoniarka.
A ten.
A to jest koparka.
A ten.
A co tutaj pan robi? Naprawia ulicę?
I G.
Taką ma wiertarę.
I O.
No i taki ma strasznie głośną tą wiertarę. A co tutaj jest?
Tu.
Jak to się nazywa?
Tu.
Motor.
Gdzie jest koło?
Jedzie koło.
Patrz.
No patrzę, co to jest?
Bum bum.
A gdzie jest pociąg?
Ja.
Tutaj stoi pociąg. Tu stoi taki długi pociąg.
W Polsce są szroty, to za nowoczesne.
A gdzie tutaj, co to jest?
Bu.
Samolot.
Gdzie jest?
Leci. Tomuś też będziesz leciał samolotem?
To gdzie?
Tak wysoko? No to dobrze.
Oj, o. Co to jest?
Autobus.
A to?
To dziewczynka wsiada do autobusu.
No.
Metro.
Jest busa.
No, wsiada do metra.
Do busa.
To jest taki autobus na torach.
A to
O, co to jest? A co tu się stało?
Piesiu.
Piesiu. A gdzie się pali pożar?
Tutaj.
I pan strażak go gasi.
O, ten bum.
No.
I ten jojo.
No, dużo ijojo, prawda? A tutaj ktoś jest chory, tak? I przyjechał do szpitala. A zobacz, tu jest dzidziuś w szpitalu.
A ten.
Ten tu przyjechał.
A ten.
To jest straż pożarna.
A ten. A właśnie. I o ten i to mój
To jest motor.
dziadek. On nie się jedzie.
Czemu nie jedzie? Nie ma kierowcy, tak?
On nie się jedzie. To.
Nie chce jechać? Mhm.
On nie obiecał jest. On nie chce jeść.
Wszędzie ty piesia znalazłeś, tak?
Nie chcę wyjść.
Oto.
To też jest, to jest kot.
A ten.
To pies.
A ten.
Też pies.
On nie chce iść.
Nie chcę iść. Pani musi go ciągnąć za smycz, tak?
To jest grzeczny pies, czy nie?
On nie ma dzień.
Ma ogon. Din, din to ogon, tak?
Mhm.
Bo piesia. O tej piesiu.
Jest piesio.
O noga, nos, o ucho i nos. I to tutaj jest piesiu. I tu piesiu. Tutaj jest jej piesiu. I tutaj jest piesiu. No to nie piesia. No tutaj nie piesia. No to piesia, ty piesiu. Ty piesiu. No to jest piesiu. Oj, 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 no i popite. Ty,
Co tam pani robi?
tak.
Czesze?
O piesiu. O, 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 o.
Koniec już?
Mhm.
Powiedz, jak ty masz na imię, chłopczyku?